O, siema.
No.
Tak, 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 tak.
Pukamy Zenkowi do drzwi? Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Tylko.
Dobra, dobra, szybko, szybko, czekajcie. Szybko, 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 szybko.
Dobra, dobra.
Na balkon, na balkon, na balkon.
Kto do mnie?
Dobra, dobra. Ej, Zenek.
Kto do mnie puka? Jezus Maria!
Dobra, dawajcie jeszcze raz mu zapukamy.
Dobra, dawajcie.
Cicho, cicho, cicho.
Dobra, dawajcie, uwaga. Dobra, dobra, uciekaj.
Pukam,
Szybko, szybko, szybko na balkon, na balkon, na balkon.
Chodź do domu, do domu, do domu. No szybko, szybko.
Co tu się dzieje? Znowu ktoś mi puka!
<laughs>
Dobra, Zenek się chyba wkurzył.
Zenek się wkurzył.
Zenon. Ej, dobra, jeszcze raz?
Dawajcie, dawajcie, jeszcze raz.
Próbujemy jeszcze. O kur...
Pukamy, dawajcie.
O!
Dobra, uciekajmy, uciekamy.
Dobra, dobra,
O nie, Zenek się wkurzył.
Co tutaj mi robisz? Co tutaj mi ludzie robią?
ej, dobra, dobra, uciekać!
Serio, naprawdę! Naprawdę!
<laughs>
Naprawdę! Czemu tutaj jest takie ten? Trój! Co wy się robicie? O ja, Jezus Maria!
O nie, dobra, dobra.